Hello sunshine! Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na tydzień jedzenia z Gym Girl, prawdziwą Gym Girl. Jak ja wyglądam? Witam Was w sumie w takiej porannej odsłonie mnie, bo godzinkę temu wstałam, chwilkę sobie coś ogarniałam, pisałam w journalu, coś tam ogarniałam sobie na telefonie, ale już mi łapie głód, po prostu przychodzi jakiś taki brain fog, więc już Wam pokazuję, co dzisiaj sobie wymyśliłam. Wiecie co, ja już w sumie tutaj zblendowałam sobie wszystko na mojego omleta. Jak widzieliście w ostatnim filmiku, nawiązałam współpracę z SFD, więc oczywiście tutaj też Wam podrzucam kodzik. Jeśli lubicie ten sklep, robicie jakieś zamówienia, no to skorzystajcie sobie ze zniżki, czemu nie, zawsze trochę kaski w kieszeni. Także to pójdzie na górę, to pójdzie na górę, to pójdzie na górę. A tutaj w środku mamy dwa jajka, mamy 15 gram odżywki białkowej, troszkę też tego serka granin, dosłownie tam chyba 35 gram, coś takiego dałam, pół banana, proszek do pieczenia i płatki owsiane. Słuchajcie, przy okazji Natalia bawi i uczy. Pokażę Wam, jak poprawnie rozgrzać i korzystać z patelni ze stali nierdzewnej. Najpierw patelnię dobrze rozgrzewamy i teraz bierzemy sobie troszkę wody i sprawdzamy, czy patelnia jest gotowa. Jeśli jest, to ta woda będzie sobie tak tańczyła. Nie będzie jakby, wiecie, psz, takiego wybuchu czy coś, tylko zrobią się takie kropelki i one sobie będą tańczyć po tej patelni. To wtedy jest znak, że patelnia jest gotowa, jest dobrze rozgrzana. I w tym momencie zmniejszamy sobie o połowę lub nawet więcej nasz ogień. Zależy, czy macie indukcję, czy macie gazówkę. Jak ona troszkę teraz ostygnie, to dajemy sobie tłuszcz i smażymy na naszej kind of non-stick patelni. Okej. To jak właśnie nie mam tej pokrywki, to po prostu używam mojej drewnianej deski do krojenia. I tak gotowy omlet zostawiamy sobie do spokojnego podgrzania się, usmażenia. Przyznaję się, że troszkę zagapiłam się w telefon i zaczęło tutaj tak troszkę śmierdzieć, ale i tak jest okej. Zobaczcie na ten efekt. Nic a nic się nie przykleiło. Zdarzało mi się tak, że połowa mojego omleta była po prostu przyklejona do patelni. Ale po prostu nie wiedziałam, jak korzystać z tej patelni prawidłowo. Flip. No co? Nie szkodzi, co? Dajemy dziki orzech. Uuu, to jest fajne, takie lejące się. Prezentacja końcowa. Za moment siadam i przetestujemy sobie, jak wyszedł mi ten omlet, bo powiem Wam, że po prostu za każdym razem robię trochę inne proporcje. Muszę sobie na nowo znaleźć taką idealną. Ten widzę, że wyszedł mi taki dosyć płaski. Hej! Okej.
Test smaku. W ogóle nie wiem. Ja się czuję taka po prostu nieogarnięta teraz. Bo wczoraj zrobiłam sobie slick buna, czyli nałożyłam sobie, wiecie, jakby żel na włosy. I wróciłam późno i już nie chciałam o tej godzinie 22 myć włosów i iść spać z mokrą głową. Więc ja nadal mam ten żel i czuję się po prostu obleśnie. Tak to wygląda po przekrojeniu. Przepyszne. Wcale nie jest to jakiś taki mega płaski. No widzicie, można sobie planować po prostu dzień. Dobra, ogarnę sobie to, to, to o tej porze, ale jak siedziałam właśnie tak, że tak powiem, w social mediach i do tego jeszcze gdzieś tam też życie codzienne, to tak zawsze wszystko się przesuwa i ten grafik nie jest taki konkretny. Chciałam sobie ogarnąć siłownię z rana. Miałam już być po treningu, a jest godzina 2. Jeszcze nie wyszłam z domu w ogóle. Ogólnie odkąd tutaj mieszkam, jest problem z uszczelką w toalecie. Jakby tata mojej właścicielki już kilkukrotnie do mnie przychodził, troszkę ją naprawiliśmy, było ok. I teraz znowu zaczęła puszczać, więc po prostu do niego napisałam, zadzwoniłam, że no, mamy niestety znowu ten sam problem. No więc po prostu umówiliśmy się na dzisiaj. Miało to być o 2, a już jest właśnie teraz godzina 14 i już tutaj ten pan był, no i ostatecznie <laughs> znowu musi tu przyjechać. Znowu jesteście tak, po prostu ten mój kibel jest jakiś uparty. Ma swoje wzloty i upadki. Trochę się zasiedziałam z pracą, odpisuję właśnie na kolejne maile, więc tak myślę, że dokończę tutaj pracę, ugotuję i zjem obiad i dopiero później wybiorę się na siłownię. Ja tak nie lubię w tych godzinach, kiedy wiecie, wszyscy idą na siłownię po pracy. I w ogóle też już właśnie tutaj siedzę i czuję zapachy obiadu od mojego sąsiada. Nie wiem, czy z góry, czy z dołu, ale po prostu tak pachnie, że ja już jestem głodna i sama nie wiem, co zrobić. Możliwe, że dzisiaj też wybiorę się na jakieś małe zakupy, bo dawno w ogóle nie byłam na zakupach spożywczych. Ugotowałam sobie tutaj perłowe kuskus. Zrobiłam taką większą porcję, żeby schować sobie do pudełka i po prostu wykorzystać jeszcze do jakichś posiłków. Tutaj za to zobaczcie, jest właśnie to mięsko, które sobie już zrobiłam 2 dni temu. Smażyłam po prostu mielone wieprzowe mięso i dodałam jeszcze pieczarki. No i jeszcze tak myślę, żeby właśnie zrobić sobie marchewkę, czerwoną paprykę i najzwyczajniej w świecie razem to wymieszać. Okej, efekt końcowy. I na wierzchu jeszcze pokruszyłam fetę. Także zajadam mój posiłek przedtreningowy w sumie. Dużo węglowodanów. W końcu kobieta wychodzi z domu. No, jak możecie widzieć, jest odczuwalny na dworze minus 20, więc outfit na Eskimosa totalnie. Powiem wam, że już chcę mieć ze sobą trening i to jest jeden z tych dni, kiedy mi się po prostu nie chce, najzwyczajniej w świecie. Ale przed chwilą sobie właśnie powiedziałam: Natalia, bądź wdzięczna, że możesz ruszać swoje ciało. Nie każdy ma ten przywilej. Nie każdy może iść dzisiaj na trening. Nie każdy ma sprawne ciało. Więc to miałam taki, wiecie, self-talk. Trzeba być wdzięcznym za zdrowe ciało i za faktycznie te możliwości jakie ono nam daje. Lecimy na mróz. Wow! Chciałam się tylko z wami podzielić, że dawno nie miałam takiego kryzysu na siłowni jak dzisiaj. No, nie jestem pewna, czy słyszycie, bo jest taki wiatr arktyczny, że może po prostu poczekam z tą historią do domu, a ja teraz idę sobie do sklepu, obczaić, czy są jakieś promocje i możliwe, że coś kupię, zobaczymy, bo mam jedzonko, ale trochę rzeczy już mi brakuje, więc zobaczymy. Dawno nie miałam takiego momentu, takiego dnia, takich kilku godzin, takiego po prostu takiego spadku energii, jakby, no naprawdę to, co właśnie wam powiedziałam, że dawno nie miałam takiego kryzysu na siłowni. Nie wiem, po prostu jakby wiecie, weszłam tam z dosyć dobrym nastawieniem, to znaczy troszkę mi się odmieniło, jak weszłam właśnie na recepcję i chciałam się odbić i była już ogromna kolejka, już wiedziałam, że po prostu będzie trochę czekania na maszyny i tak dalej, ale mówię okej, idziemy, zobaczymy. No i pierwsze co, słuchajcie, poszłam na maszynę do Hip Thrusta i przy tej maszynie było trzech ziomeczków. Zapytałam się, ile mają jeszcze serii mniej więcej, powiedzieli, że dopiero zaczęli i mają 3 i są w trójkę, 3 razy 3, więc 9 serii. Odechciało mi się. Totalnie mi się odechciało i odeszłam po prostu i stwierdziłam, dobra, może coś zrobię, nie wiem, rozgrzeję się albo zrobię core. I don't know. I poszłam jakby w głąb sali, siłowni i po prostu ogrom ludzi tak strasznie mnie przytłoczył, było tak dużo ludzi. To znaczy nie jakieś, wiecie, social anxiety, ale trochę. Troszkę mi coś takiego wchodzi, że czuję się bardzo przytłoczona. I czasami lubię tłum ludzi, ale jeśli to jest coś, miejsce, gdzie ja chcę być skupiona, ja chcę zrobić dobrze moją robotę, to absolutnie nie. Usiadłam po prostu taka załamana, poszłam sobie na górę. Generalnie zaczęłam się też źle czuć. Nie wiem, jakieś takie zawroty, jakaś taka po prostu, wiecie, kręciło mi się w głowie, byłam taka za mgłą. Nie mam pojęcia, czy to po prostu dzisiejszy dzień, ciśnienie. Dosłownie miałam takie przebłyski, że oh my god, ja się za chwilę popłaczę. Ja naprawdę miałam ochotę płakać. Nie wiem, było mi tak ciężko. Ja wiem, że nie ma co narzekać, ale po prostu miałam taki ciężki moment. I ostatecznie, słuchajcie, zmieniłam po prostu kolejność moich treningów i w sumie też spoko, bo do dzisiaj czuję strasznie nogi, więc po prostu zrobiłam górę. I stwierdziłam, okej, to chyba jest ten dzień, w którym nie zrobię za dużo i nie dam z siebie 100%, ale powiem wam, że ostatecznie wyszło dosyć fajnie. Zaczęłam też czuć się lepiej, jak zrobiłam sobie już 2 ćwiczenia. Takie momenty są u każdego. Jak przychodzi taki moment silności i po prostu takiego bardzo złego dnia, to jest giga przykro. It's life.
Czerwona cebula, szczypiorek, dwa ogórki, wleciało też mango, dwa wiejskie serki. Mamy skyr, a to oznacza tylko jedno, z tego małego skyra zrobimy kilogram skyru. Dokupiłam też zwykły ryż, mój ulubiony twaróg, as always. Za chwilę będę też robiła po raz pierwszy swój domowy twaróg, twarożek i do tego będę potrzebowała jogurtu takiego naturalnego, lejstego, kwaśnego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kefir. I ostatnią rzeczą na promocji, ja z tym szłam bardzo długi kawałek do domu. 6 butelek mleka i każde po złoty 50. Oh my god, słuchajcie, robię sobie siku i nagle patrzę na sufit i mówię, co to jest? Ja nie wiem, o co chodzi, czy mojego sąsiada na górze coś zalewa, czy coś, ale robi się tutaj pęcherz normalnie. Yo, właśnie napisałam do moich właścicieli. A oto mój kolacyjny talerz, czyli wszystko i nic, tak bym to w sumie opisała. Uwaga, uwaga, nadszedł ten moment, robi się tutaj mój pierwszy twaróg domowy. Zobaczcie, ale to jest ogólnie takie cool, wiecie? Czuję się jak takie dziecko robiące slajma. Dzień dobry wszystkim. Wstajemy, nowy dzień. Ja, słuchajcie, właśnie zabieram się za robienie domowej granoli z takim nowym trikiem. Odnalazłam taki trik, zaleję tylko wodę. Herbatę w sensie. Herbatka gotowa i odkładamy ją do zaparzenia. Więc jeśli robiliście sami kiedyś domową granolę, to na pewno wiecie, że potrzeba trochę miodu i tego masła orzechowego, czy tam oleju, czegokolwiek, żeby tą granolę skleić, żeby ona była taka chrupiąca i taka, wiecie, taka fajna po prostu po upieczeniu. Jest pokazany trik na wykorzystanie wody po, uwaga, ja już tą wodę mam przelaną z innej puszki, ale wody po ciecierzycy. Jak się taką wodę od ciecierzycy ubije, no i wiadomo, doda się tam jeszcze troszkę właśnie, czy to miodu, no i na przykład masła orzechowego, jak chcecie taką masło orzechowe, to po prostu ta woda z ciecierzycy troszkę działa jak taki klej. Jestem mega, mega ciekawa, żeby tego spróbować. Ja spróbuję sobie wykorzystać taki automatyczny spieniacz. Zobaczymy, czy to zadziała fajnie. No i zobaczcie, jak wyszło pięknie. Woda po ciecierzycy ubita. Używałam na zmianę w sumie tego automatycznego z tym ręcznym. Jeszcze trochę ją pomęczę. Teraz wjeżdża waga i będziemy troszkę ważyć te proporcje, bo jestem ciekawa, jak to wyjdzie i chcę sobie po prostu zapisać. I jak wyjdzie super, bo chcę sobie znaleźć taki idealny przepis, idealne proporcje. Jak wyjdzie super, to po prostu sharing is caring i będę się tymi proporcjami dzielić. Zrobimy sobie tą porcję na 300 gram płatków, tak mi się wydaje. I teraz właśnie chcę dać mniej tego miodu.
Uuu, fajnie. Dużo jakby tego płynu wychodzi. Ja cały czas jak patrzę na to, to myślę, że to są ubite białka, wiecie? Rozłożyłam to ładnie tak na płasko. No i co? Wkładam to teraz do piekarnika. W trakcie czekania na granolę też chciałam Wam pokazać mój stworzony przeze mnie od zera twaróg z wczoraj. Wyszło takie 240 gram twarogu. Czy to się opłaca? To zależy, za jaką cenę kupicie mleko i jogurt. Ale to jest coś domowego. To jest po prostu, dla mnie to jest no tak wielka radość, że to jest moje. Że ja się uczę, jak działają te bakterie, jak działa fermentacja mleka, stworzenie kilku różnych produktów jakby z jednego. Także smakuje to jak taki twarożek, jest bardzo kremowy, jest bardzo delikatny. No i właśnie zjem go sobie z tą granolą. Za chwilkę wymieszam jeszcze może z jogurtem. Bardzo proszę, granola gotowa, jest przecudowna, chrupiąca. Jak nagrywałam Wam mój twaróg, to był moment po prostu zapatrzenia się. Delikatnie zaczęła się już tutaj tak palić, <laughs> ale jest okej. Dorzuciłam troszkę posiekanej czekolady. Pierwszy posiłek na dzisiaj gotowy. Serio, jakby ta granola jest tak przepyszna, że ja zjadłam już z jakieś, nie wiem, 100 gram. Ten twaróg nie smakuje jak taki typowy twaróg. Jest taki po prostu delikatny, taki kremowy. Słuchajcie, jestem w drodze na siłownię. Patrzcie to. What? Chyba muszę dzisiaj się wybrać na zakupy. Trening domu, trening pośladków zaliczony na dzisiaj. Właśnie wróciłam z siłowni. Nie wiem, to może nie jest mój tydzień, albo początek tego tygodnia jest dla mnie taki bam. Jeszcze po drodze te buty. Także będę leciała później je zareklamować. Za chwilkę będę wstawiać słodkie ziemniaki w całości i będę je piekła. Tutaj już wlatuje białeczko. O, właśnie piekarnik jest gotowy. Pa, pa. Widzimy się za 45 minut. Okej, papier jest zjarany na maksa. Sick, sick. Sriracha wjeżdża. Spójrzcie tylko na to. Jeszcze sobie położę buraczki, myślę. Ten słodki ziemniak nie jest taki jak zawsze robię te frytki. On już jest taki bardzo fajnie skarmelizowany. Ja się tym teraz zajmę. Właśnie wróciłam do domu, byłam poza domem. Byłam zareklamować moje buty, które się dzisiaj zniszczyły, otworzyły. Autentycznie, szczerze, jak zrobię właśnie trening dołu, nóg czy pośladków, rano albo w jakichś takich godzinach popołudniowych, może jeszcze godzinę, dwie jestem ok, ale później mam taki zjazd, że już mi się chce tak spać. W oczach mi się dwoiło i po prostu mi się rozmazywało wszystko, jak byłam w tym sklepie, w tej galerii. Ostatecznie nie kupiłam żadnych nowych butów, bo szczerze mówiąc, nie wiem, czy to ma zbytnio sens. Jeszcze ostatnie dni będą takie, że te minus 10, minus 12, ale potem wszystko już się uspokaja. Ja już zbytnio nie potrzebuję takich ugów. As always, wydałam pieniądze na coś innego. Zgadnijcie na co? Oczywiście, że na jedzenie. Ja może nie mogę za dużo wchodzić do sklepów spożywczych, bo ja zawsze coś potrzebuję, zawsze o, to zrobię, to ugotuję.
To mi się przyda do przepisu coś tam, coś tam, coś tam. Hold on, hold on, hold on. Because w każdym sklepie zostawiam 40, 50, 20. Uuu. Ale szczerze Wam powiem, że ja ogólnie podjęłam też taką decyzję jakby mieszkania samej i utrzymywania się samej, bo bardzo chciałam. Można powiedzieć, że w Stanach jak mieszkałam, to miałam taki miodzik, że wiecie, nie musiałam się martwić o jakieś rachunki, czy właśnie zakupy spożywcze, a ja strasznie lubię jakby być samodzielna. Wiadomo, że wydaję więcej pieniędzy i sama się utrzymuję i tak dalej, to jest jakby tego, no gdzieś tam skutek, ale jest fajnie. Jakby przynajmniej jeszcze bardziej uczę się zarządzania tymi pieniędzmi, jeszcze lepszego oszczędzania, chociaż i tak jestem, wydaje mi się, mega dobra w to. Szybka prezentacja, nie za dużo, a więc tak, 20 jajek, uzupełnienie, bo nie mam żadnych teraz. Borówki, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi w ogóle z tymi borówkami, ale one w każdym sklepie są teraz tak śmiesznie tanie. 3 zielone banany, 2 awokado, kiszoną kapustę, sok marchewkowy. Kupiłam mleczko kokosowe, bo na pewno coś wykombinuję. 2 mandarynki oraz 2 naturalne jogurty, żeby zrobić twaróg. Hehehe. A dzisiejsza kolacja wygląda następująco, czyli sałatka, marchewka z burakiem, płatkami chili i olejem sezamowym. Tu jeszcze mam resztkę łososia, papryka, ogórek i 2 jajka w koszulce. Jestem w ogóle na maksa ciekawa, jak mi wyszły. Wiem, że jedno jest troszkę, to już jest troszkę twarde, więc ono raczej... O, okej, no okej, wyszło. Dzień dobry, dzień dobry. Pożegnałam Was wczoraj i witam Was dzisiaj w takim samym towarzystwie kefiru. Jestem właśnie umówiona na trening personalny o godzinie 8, ale nie chcę nic jeść jakby takiego, wiecie, konkretnego. Już za chwilę muszę wyjść, za kilka minut, więc jak wrócę, to zrobię sobie takie, wiecie, pyszne śniadanko, slow i w ogóle tak, wiecie, na spokojnie. Wiadomo, że nie wychodzimy z domu na czczo, tym bardziej my, kobiety. Więc wlatuję trochę kefiru i wlatuję też trochę jabłko, żeby zabić ten smak, który mam w buzi, bo po prostu, wiecie, zjadłam sobie wczoraj troszkę jakby suszonego czosnku w tej sałatce z marchewki, co miałam. I tak mi po prostu wali z buzi, jakby to czuję. A jabłko ma właśnie takie działanie, jakoś tak zabija te kwasy. A jak wrócę, to zrobię sobie coś pysznego. Lecimy na siłownię! Tak prezentuje się pierwszy posiłek na dzisiaj, czyli skyrniki. Ciężko je dojrzeć, bo są już przykryte wszystkimi dodatkami. Zrobiłam sobie polewę z białka. Przepis na te placuszki i wykonanie nagrywałam już jednym z vlogów. 3-4 vlogi do tyłu. I tutaj jeszcze do śniadania zrobiłam sobie ziołową herbatkę. Zbliża się godzina 11 zaraz, więc ja już zajadam.
Kupiłam, słuchajcie, tylko warzywa, owoce, dwa jabłka. Dokupiłam marchew, bo jem marchew jak szalona. Tutaj mamy pomidorki i dużo kiwi, bo dzisiaj się nasłuchałam, że jedzenie dwóch kiwi dziennie zastępuje wszystkie jakieś suplementy z witaminą C. I moja dzisiejsza kolacja na dziś to sałatka złożona z marchwi, ogórka w sosie orzechowym. W tym sosie też jest sos sojowy, jest trochę keczupu, jest trochę jogurtu, ale ogólnie wyszedł mega, mega pyszny. I do tego jeszcze, słuchajcie, zrobiłam sobie omletę jajecznego z dwóch jajek. No, ogólnie nie wygląda to mega aesthetic, ale wiem, że będzie pyszne. Dzień dobry w kolejny dzień. Nadszedł czas, żeby wybrać, odświeżyć moje poszewki. Dzisiaj pospałam bez budzika, bo byłam ciekawa, jak się obudzę. Poszłam spać jakoś o wpół do 11 i obudziłam się teraz przed 9. Mój organizm się obudził już szybciej. Wydaje mi się, że to mogła być jakaś 7, 8, ale jeszcze zamknęłam oko na trochę dłużej. Więc można powiedzieć, że dałam sobie taki chill i jest okej, czuję się w porządku. Śniadanie zrobione. Słuchajcie, to smakuje, powiedziałabym, jak takie apple pie na śniadanie. Jeszcze sobie zawsze sypię odrobinę soli na wierzch. Szykuję się właśnie na siłownię. Dzisiaj jest mój trzeci trening siłowy. Nogi! Szczerze Wam powiem, że uwielbiam trenować nogi. Zawsze bardzo mnie satysfakcjonują te ćwiczenia na nogi i to, że bardzo się skupiam na tym mind muscle connection i tak dalej. Chciałam jeszcze podkreślić to, że my cały czas sobie pokazujemy i gadamy o jedzeniu, ale też pamiętajmy o nawodnieniu. Ja cały czas piję wodę. Jeśli jesteście ciekawi w ogóle, co ja piję, to właśnie głównie jest to woda, a jeśli chodzi o jakieś inne napoje, to lubię sobie czasem wypić wodę kokosową, którą też mam właśnie w lodówce. Sok marchewkowy ostatnio, sok z buraka, jakieś herbatki albo czasami hot chocolate domowa, zdrowa. Za chwilkę też wezmę sobie kreatynę. W ogóle przypomniało mi się jakoś tak w głowie, że wczoraj chyba zapomniałam tej kreatyny wziąć. Jest już wpół do pierwszej za chwilę. Ja wybieram się na siłownię, żeby jeszcze w tych fajnych godzinach, kiedy nie ma tłumów, zrobić sobie ten trening. Myślę, że zjem sobie tylko daktyle, tak na przekąskę, na siłę i po prostu dobicie węglowodanów przed treningiem. Mam jeszcze moje True Dates o smaku Sweet Peach. Dosłownie kilka mi ich zostało, ale są w ogóle kozakiem.
One smakują jak żelki, bez kitu.
Jaki ja miałam piękny trening nóg. Był tak cudowny, tak udany. A teraz słuchajcie, wracam już, idę z siłowni i po drodze odbieram paczkę od SFD ambasadorską i pokażę Wam dzisiaj, co sobie wybrałam, co mi przyszło. Czy to jest ciężkie?
Podróż z tą paczką do mojego domu była nie lada wyzwaniem. Co prawda było to tylko, nie wiem, no może pół kilometra, ale wiecie, wydaje mi się, że to waży z jakieś 15-20 kg, coś takiego. I w ogóle już tak strasznie mi się chciało jeść, więc dzisiaj na obiad wlatuje trzeci dzień z rzędu. Karmelizowany słodki ziemniak z mięsem, już dzisiaj ostatni dzień, wszystko właśnie wykorzystałam i zużyłam. I dzisiaj do tego jeszcze usmażyłam sobie, to znaczy nie usmażyłam, bardziej udusiłam czerwoną kapustę i buraka. Całość jeszcze posypałam fetą, dodałam sriraczy, trochę keczupu, więc po prostu trzeci dzień z rzędu taki bardzo, bardzo taki sam obiad, ale jest przepyszny, jakby te karmelizowane słodkie ziemniaki wyszły tak cudowne. Bardzo polecam na meal prep, jeśli byście nie mieli już pomysłów i chcieli jakiejś inspiracji, to ten karmelizowany, właśnie upieczony przez 45-50 minut słodki ziemniak jest totalnym kozakiem. Także ja zajadam, a za chwilę otwieramy tą wielką paczuchę od SFD, bo też nie mogę się doczekać, żeby Wam pokazać, co sobie wybrałam.
Zrobiłam sobie przed chwilą matchę, nie taką mega mocną, bo już jest godzina 17:30, więc wiecie, też chcę zasnąć, ale po prostu dla takiego pobudzenia się troszkę i jeszcze do funkcjonowania do tej godziny 21, 22, bo pewnie jakoś tak pójdę spać. Przyszła pora otworzyć tą wielką paczkę od SFD, na którą mega, mega się jaram i czekałam z niecierpliwością. Może ja sobie po prostu ją położę tutaj na krześle. Na samym wierzchu mamy coś, czego nie mogłam się doczekać, a mianowicie białka jaj. I na SFD możecie dostać właśnie czyste białka jaj. One mają prawie litr 970 ml i jedna butelka kosztuje 22 zł czy coś takiego. Dalej mamy kreatynę, coś co używam codziennie. Musiałam zmienić pozycję, bo już tak mnie strasznie bolały kolana i po prostu krew mi nie dochodziła do moich nóg, więc teraz siedząc sobie komfortowo pokażę Wam całą resztę produktów. Dalej wybrałam sobie masło migdałowe. Mamy tutaj kilogram masła migdałowego. Po raz pierwszy będę testowała kolagen rybi. Następną rzeczą jest po prostu sól himalajska. Coś, co wzięłam z myślą na właśnie gotowanie, tworzenie nowych przepisów. Jest to 1 kg mąki migdałowej. Na następną rzecz chyba cieszę się najbardziej. Mówiąc o kremach, które zamawiałam jeszcze kilka lat temu. Oczywiście, że musiałam się zdecydować też na jakiś krem. I tutaj wleciała nowość, tego kiedyś nie było. Krem pistacjowy. Też jestem ciekawa, ile tutaj jest gram tej pistacji. 45% pistacji. To na owsiankę albo pancake'i. I ostatnią rzeczą jest dosyć świeży produkt na stronie SFD. Izolat białka z białkiem jaj. Ja sobie wzięłam o smaku salted caramel, bo ja jestem totalnie sweet and salty girl. Mega się cieszę, zobaczcie, ile dobroci, ile pyszności. Kolagen, masło, no po prostu I'm in heaven.
Girl, to światło mi się nie podoba.
Jak ja mam na coś ochotę, taką bardzo, bardzo, bardzo dużą, to to nie może czekać. Przetestujemy sobie teraz właśnie ten pistacjowy krem od Natlo. Właśnie przed chwilką go otworzyłam. Jeszcze nie próbowałam, powstrzymałam się. Testujemy. Ja pamiętam, że one były bardzo uzależniające i boję się, że ten będzie tak samo.
Owsianki, pancake'i, wszystko z tym będzie tak cudowne.
Dzisiaj prezentuje się to tak na talerzu. Wygląda przepięknie. Mamy tutaj omleta jajecznego, ale dodatkowo mamy 100 gram białek jaj. W środku oczywiście wleciało trochę sera. Mamy sardynki, awokado, pomidorki koktajlowe, mandarynkę, bo miałam ochotę na coś słodkiego, świeżego ogórka oraz kiszoną kapustę.
Właśnie wyszłam się na dwór troszkę przewietrzyć, wywietrzyć mój mózg, bo sporo montowałam. Zjadłam sobie kolację i stwierdziłam, że jeszcze dzisiaj zaliczę jakiś taki mały spacer, a do odbioru jeszcze mam jedną paczkę. Właściwie nie wiem, co to za paczka. Poczekam teraz na dwie. No idea.
Hello, dzień dobry. Już przed chwilą zaparzyłam sobie miętę. Mam straszną ochotę, więc mięta się parzy. A ja, słuchajcie, na śniadanie dzisiaj wlatuje owsianka. I oczywiście zrobimy też tą owsiankę z białkiem jaj. Spójrzcie na te piękne borówki. I są w ogóle takie dosyć duże. Robi się chaotycznie, bo jeszcze dzisiaj Wam nagrywam moim telefonem vloga, ale tak wygląda mój zestaw dzisiaj na śniadanie, czyli miętowa herbatka oraz owsianka z białkiem jaj, z kremem pistacjowym. Ja już jestem w domu, słuchajcie, nagrałam tak piękny content. Nagrałam wam troszkę Weroniki, a później nagrałam mój trening, z którego mega, mega się cieszę. Dzisiaj wleciał trening plecków. Co prawda nie miałam już czasu ogarnąć cardio jakiegoś, ale w sumie poszłam na pieszo po prostu z siłowni do domu, co było jakieś 1,5 kilometra. A to przez to, że ponownie, słuchajcie, czekam na tatę mojej właścicielki, który znowu będzie próbował i męczył się ogarnąć i po prostu naprawić tą uszczelkę w mojej toalecie. Na ścianie pojawił się pęcherz, nie wiem, to było chyba 3 dni temu, czy 4, więc to też trzeba sprawdzić, bo najprawdopodobniej może jest to gdzieś tam jakaś uciekająca woda z jakiejś rurki w ścianach. To nie jest moja wina. Ja teraz ogarniam moje łóżko, pranie. Planuję zrobić coś słodkiego. Dzisiaj mam w ogóle gościa, słuchajcie. Idziemy też na worship night do naszego kościoła. I jeszcze dzisiaj lecę na bazy. Wieki nie miałam bazów. Naprawdę ostatni raz, jak byłam na Hawajach.
Tak się prezentuje dzisiejszy obiad. To sałatka z kaszy kuskus perłowej, tuńczyka, marchwi, świeżego ogórka. Do tego jest orzechowo, majonezowo, keczupowy sos. Aha, jeszcze mamy dwa ugotowane jajka. Dosyć sporo. Nie wiem, czy ja to zjem, ale mamy dużą objętość przez marchew, więc zobaczymy. Na pewno będę pełna.